Serdecznie, Browar Gdynia. E, moja motywacja, której ostatnio naprawdę mi brak. Jakoś tak się dzieje, że e, materiał, który jest e, złożony na karcie S D, chyba od tygodnia leży na karcie i jakoś nie mogę się zebrać do tego, żeby jakoś to spiąć, sensownie podzielić na maksymalnie dwa odcinki i wrzucić do neta. No to postanowiłem nagrać recepturę piwa, które za moimi plecami radośnie fermentuje. Czyli mogę tu teraz potwierdzić, że wszystko zagrało tak jak trzeba, pomimo tego, że um, popełniając prosty i dziecinny błąd um, w kompozycji tego, co widzicie tutaj przed swoimi e, twarzami na ekranach, i ten błąd um, spowodował straszliwe, ale to straszliwe męczarnie podczas warzenia tego piwa. Na czym polegał ten błąd? Tutaj już go nie ma, ale widzicie recepturę z zasypem, recepturę, która została zrealizowana na kociołku automatycznym Cobra C B trzy Pro. Niby trzydziestolitrowy, ale tak naprawdę proszę pamiętać o tym, że pojemność wkładu, o ile dobrze pamiętam, to jest, no właśnie, nie pamiętam, dwadzieścia siedem litrów, dwadzieścia siedem i pół, jakoś tak e, dziwnie, dziwnie to, to, to wygląda. No i em, ostrzegam, że jest to zacieranie na naprawdę gęsto. Naprawdę gęsto. Bez zdjęcia śruby z, ze środkowej e, rurki, nie wiem jak się nazywa, rynienki. E, po prostu góra słodu w tym garnku. No mój błąd. Dlatego, że w tym, tej, tej recepturze, którą widzicie, zawarłem jeszcze ekstrakt, pół kilograma ekstraktu jasnego, nachmielonego. No i pokazało mi dwadzieścia plato, więc mówię, dobra, nie? Tylko że zapomniałem, po prostu zapomniałem, na ekstraktach już dawno nie ważyłem, że mm, skoro ważę bazę, no to mógłbym to spokojnie na osie-, pójść na osiemnaście plato, a pewnie dodanie pół kilograma ekstraktu, tam strzelam osiemnaście, szesnaście i pół, po czym powinienem to uzupełnić ekstraktem, bo o to mi chodzi, no i wyszłoby to dwadzieścia stopni B L G, bardzo korzystne i pożądane do tego stylu, czyli stylu Imperial I P A, Double I P A, tam gdzie wszystko jest w I P A, wszystkiego jest podwójnie, podwójnie podstawy słodowej, podwójnie chmielenia i tak dalej, i tak dalej. No niestety uciekło mi to. No i do dzisiaj Mam tutaj taki <laughs> ślad, pęcherze na łapach. Tak to jest, jak się umysłowy weźmie za łopatę. No strasznie, straszne męczarnie. Moje najgorsze piwo mentalnie, bo teraz pachnie jak najlepsze piwo, ale tak roboczo najgorsze piwo, sto dwadzieścia minut zacierania, kwestia wstępu i ostrzeżenia. sto dwadzieścia minut zacierania, ponieważ wyczułem, że coś może być nie tak, coś może być nie tak. No i robiłem próby jodowe, co piętnaście minut robiłem próby jodowe i nic, po godzinie nic, zero zatarcia. Dopiero po godzinie i piętnastu minutach były pierwsze oznaki tego, że pojawiają się skrobia. No a po dwóch godzinach uznałem, że dobra, no to się chyba zatarło. I potem jeszcze wyobraźcie sobie wysładzanie. Ja już nic tutaj nie powiem. W każdym razie summa summarum udało się. Ehm, czyli sprawdzony jest, e, sprawdzona jest historia taka, że no właśnie, to chyba tu było, że zasyp osiem i pół kilo z nakładką jest możliwy do zrealizowania w Cobrze C B trzy Pro. Procentowo tutaj to widzicie, jak to wygląda. Czyli przewaga Pejla sześć kilogramów, wiedeński półtora kilograma, e, płatki e, jęczmienne, e, których nie było w zasypie, dlatego że wrzuciłem je do Hop Spidera starym sposobem, dużego Hop Spidera, e, i kleikowałem je. One nie były błyskawiczne, więc wymagały skleikowania i tak zrobiłem, sześćdziesiąt stopni, dwadzieścia minut. Woda się zabarwiła tak jak trzeba, po czym wyjąłem te płatki i wsypałem słody, czyli tak naprawdę nie osiem przecinek sześć, a siedem przecinek dziewięć kilograma grubo ześrutowanego słodu, tak można byłoby powiedzieć, tak, że to wyszło. Viking Cookie Malt, Malt, bardzo ciekawy słód, naprawdę petarda w aromacie, potężna, przyjemna skórka od chleba jasnego, no po prostu jakbym był w piekarni. Bardzo ciekawy słód, Viking Cookie Malt. Więc tak, przepis wygląda tak: sześć kilo, półtora kilo wiedeńskiego, siedemset gramów płatków jęczmiennych, najtańszych z oszołoma kupiłem, granice dwóch złotych.
Ale za to nie błyskawiczne. Eee, to jest to, co mówiłem. Dwie paczki drożdży U S zero pięć. No i teraz macie tutaj całą gamę chmieli, których jest więcej niż słodów. No i muszę powiedzieć, że to, co teraz... Zrobiłem eksperyment, czyli jak widzicie, na godzin-, na godzinę wsypałem Columbusa dwadzieścia pięć gramów. To nie jest tanie piwo. To jest okolice, nie wiem, strzelam, stu pięćdziesięciu złotych. Potem na czterdzieści pięć minut jeszcze raz drugą dawkę, czyli łącznie pięćdziesiąt gramów było. I to był Columbus, to nie był C T Z, nie był Tomahawk. Bardzo żałuję, bo podkreślam, jeden z lepszych moich goryczkowych chmieli, Tomahawk. Ale to był Columbus. E, dalej. E, tyryrym, tyryrym, tyryrym. Na trzydzieści minut citra do gotowania, trzydzieści gramów. I Cascade pięćdziesiąt gramów na piętnaście minut. I to byłoby tyle. A dalej sto pięćdziesiąt gramów poszło na Whirlpool. To był taki mój test. Jako że na browarze chmiele aromat, aromatycznie, ale też na browarze goryczka wchodzi z Whirlpoola, no dawało to najlepsze efekty. Było to dosyć ekonomiczne, dlatego że zamiast wsypać pięć kilogramów na cichą, a właściwie piętnaście kilogramów na cichą, na czterdziestkę, no to można było dużo mniej wsypać tego z lepszym efektem na Whirlpool. Więc tutaj tak zrobiłem. Eee, no tu jest błąd. piętnaście minut eee, trzymałem. Ceny są, no niestety, aha, w dolarach to też wszystko źle jest. Ok, jeszcze nie poprawiłem tego, sorry. Jak widzicie, nowe ikonki, one nawet, one w macOSie działają, także potwierdzam e, layout e, Beersmitha chyba bardziej przyjemny, wydaje mi się. Więc tak, na Whirlpool poszło tak, Ahtanum, Amarillo i Cascade po pięćdziesiąt gramów, czyli sporo i srogo. I powiem tak, w fermentacji burzliwej, która trwa któryś tam kolejny dzień, potężny aromat, przepotężny wręcz aromat, bardzo przyjemny, typowo amerykański w fermentacji burzliwej. Wiaderko stoi w osiemnastu stopniach, szkło, mańka szklana. Tam, tu, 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 tu są takie drzwi i, i tam, jak się je otworzy, to tam jest taki wykurz, tam jest stała temperatura osiemnaście stopni. O tych drzwiach mówię. No i jak tam otworzy to małe pomieszczenie, to po prostu jest uderzenie grapefruita, owoców tropikalnych, mango, marakuja, wszystko co najlepsze z działu owocowego z Oszołoma. Mówię o Oszołom, bo mam najbliżej. Ale jakoś tak ostatnio w Lidlu mi nie pachną te owoce. Nie wiem czemu. E, dobra, starter drożdżowy, dwie... Co?
Eee, a co tu chodzi? Tu nie patrzyłem. Dwie paczuszki. Eee, no nie, no nie. To może tak wpiszę. No i teraz już jest lepiej. Zobaczcie, jak e, wiek drożdży ma ten. Ja spojrzałem się, ile to było paczek. Mówię, Jezu. Dobra, jeden osiem paczki, ja dałem dwie paczki suchych, uwodnionych drożdży. No na dwudziestkę jest to konieczne. Stąd cena. Stąd cena, no bo to jednak chyba jedenaście czy piętnaście złotych kosztuje, nie pamiętam. Paczuszka U S zero pięć. Ktoś ma gęstwę, może użyć gęstwy, dobrą gęstwę. E, więc dwie paczuszki użyłem i to wszystko się zgadza. Bez startera, potrzebna ilość komórek dwieście osiemdziesiąt pięć bilionów. Nie wnikam w to, ile jest takiej paczce, bo tam marketing to jest zupełnie dla mnie obca sprawa. E, dodaj dwadzieścia pięć. Dwa dni było dwadzieścia pięć, było gorzej. Coś wyczułem i było dwadzieścia trzy litry wody i to był ten, nie wiem, mój błąd, nie błąd, bardzo gęsto, jak widzicie, stosunek wody do słodu dwa przecinek sześć, niespotykany dla mnie w ogóle. E, to majle. E, wysładzanie, tak, tak było wysładzane w dwunastu litrach wody, masakra, dwie, dwie godziny, dwie godziny, wyciszę to. Dwie godziny wysładzania, dwie godziny zacierania. Masakra! Fermentacja. I tutaj mam, tutaj pokazuję te, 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 te dwie, a właściwie te trzy, te trzy kolumny, raz, dwa, trzy. One pokazują masakrę, która się odbyła, dlatego że tak. To jest już zaktualizowane, jest poprawne. Po zacieraniu powinno być szesnaście plato, było siedemnaście po zacieraniu. No i patrzę, kurczę, normalnie ustawiam jak zawsze w projekcie receptury sześćdziesiąt cztery procent wydajność całkowitą, bo mniej więcej wtedy, kiedy w tym kociołku wpiszecie sześćdziesiąt cztery C B trzy Pro, to, rękami pokazuję, to to, to będzie odpowiadać rzeczywistości, to tak się stanie. Coko-, jakakolwiek zmiana z tego, co widzę u mnie, na siedemdziesiąt dwa, sześćdziesiąt osiem, to tu jest rozjazd. Potem jest przemotanie pępka. I patrzę, fajnie, no siedemdziesiąt, kurczę, procent szacunkowej, no, zmierzonej sześćdziesiąt cztery, no to czyli jakby szedłem po prostych torach, tak jak powinno być, ale patrzcie dalej, objętość, gęstość w kotle przed gotowaniem dwadzieścia sześć, a ja już miałem dwadzieścia dwa litry po wysładzaniu. <clears throat> To, to wiecie, co się działo, nie? Ale powinno być szesnaście, a ja miałem siedemnaście. No więc mówię, dobra, tutaj zabrakło czterech litrów, trochę mała różnica. To ja już się bałem o to, co poleci do fermentora. A do fermentora mimo wszystko miało polecieć dwadzieścia, poleciało dziewiętnaście litrów. Miało być dziewiętnaście, a po zmierzeniu z pławikiem, nie tym, nie Brixa, nie refraktometrem. Wyszło dwadzieścia plato. Także huśtawka uczuć do tego stopnia i nadziei, że ja nie wiedziałem tak naprawdę, czym to się wszystko skończy. No ale jakoś to, jak, jakoś to, jakoś to wyszło. Wydajność całkowita wobec tego wyszła sześćdziesiąt cztery procent. Zgadza się co do joty z wyliczoną wydajnością i to jest chyba najlepsza, e, najlepsza e, wiadomość dla Was warzących to piwo. Także reasumując, myślę, że tu już chyba więcej nie ma o czym mówić. Wyszło, ale to kosztowało mnie masakryczną ilość czasu, nerwów. Ja w pewnym momencie przestałem nagrywać, bo mówię, nie, Tomek, to będzie masakra, nie ma co <laughs> się pogrążać. Ale to się pojawi, trochę przycięte, nielogicznie być może, bo gdzieś tam się zestrałem ze strachu, że nic z tego nie wyjdzie i padł pomysł, żeby tego w ogóle nie nagrywać. Także zapraszam Was do warzenia, no i niedługo naprawdę pojawi się receptura. Cześć!